Cześć! Dzisiaj chciałabym porozmawiać o bardzo ważnym temacie. O rozwoju twarzoczaszki u dzieci oraz o tym, jak prawidłowy oddech i postawa języka mają wpływ na zdrowie i prawidłowy rozwój maluchów. Często zwracamy uwagę na to, jak dzieci oddychają, ale nie zawsze myślimy o tym, jak ich oddech wpływa na rozwój całego ciała, w tym kształtowanie się twarzy. Oddech przez nos zamiast przez usta jest kluczowy dla prawidłowego rozwoju twarzoczaszki. Dzieci w pierwszych latach życia oddychają głównie przez nos, co sprzyja odpowiedniemu ukształtowaniu się warg, żuchwy i kości twarzoczaszki. Kiedy jednak dzieci zaczynają oddychać przez usta, na przykład z powodu kataru lub nieprawidłowych nawyków, zmienia się sposób, w jaki kształtuje się cała twarz. Oddech przez usta zmienia ciśnienie wewnątrz jamy ustnej, co może prowadzić do przesunięcia zębów, wydłużenia twarzy oraz innych problemów ortodontycznych. W takim przypadku żuchwa może ulegać opóźnieniu w rozwoju, a zęby mogą rosnąć nierównomiernie. To wszystko wpływa na estetykę twarzy, ale także na funkcje, na przykład trudności w przełykaniu lub w oddychaniu. Jednak nie tylko oddech ma znaczenie. Prawidłowa pozycja języka również jest ważna. W prawidłowej pozycji spoczynkowej język powinien znajdować się w górnej części jamy ustnej, tuż pod podniebieniem. Gdy język jest w tej prawidłowej pozycji, pomaga w utrzymaniu odpowiedniego napięcia mięśniowego w obrębie twarzy, co sprzyja harmonijnemu rozwojowi szczęki i żuchwy. Co więcej, język przylegający do podniebienia w tej pozycji, zwanej również pozycją kobry, wywiera delikatny, równomierny nacisk na podniebienie, co wspiera jego naturalne rozszerzanie się. Dzięki temu łuki zębowe mają wystarczającą przestrzeń, aby pomieścić wszystkie zęby bez stłoczeń, co jest kluczowe dla zdrowego i estetycznego ułożenia zgryzu. Prawidłowy kontakt języka z podniebieniem wspomaga rozwój twarzoczaszki i równomierne ułożenie zębów. Wspiera także prawidłowe oddychanie przez nos, co jest kluczowe nie tylko dla zdrowego rozwoju twarzoczaszki, ale również dla lepszej odporności. Oddychanie przez nos umożliwia filtrowanie, nawilżanie i ogrzewanie wdychanego powietrza, co zmniejsza ryzyko infekcji i wspiera naturalne mechanizmy obronne organizmu. Zapobiega także rozwijaniu się takich problemów jak chrapanie czy zgrzytanie zębami. Kiedy dziecko nie ma nawyku utrzymywania języka w górnej części jamy ustnej, może to prowadzić do problemów z oddychaniem, a także do tworzenia się kolejnych nieprawidłowych nawyków, które w konsekwencji mogą wymagać interwencji ortodontycznej.
Dlaczego to wszystko ma takie znaczenie? Kiedy dziecko oddycha przez usta, zjawisko to wpływa na kształtowanie się całej twarzoczaszki, ponieważ zmienia ciśnienie w jamie ustnej i w obrębie przepony. Kiedy język jest w niewłaściwej pozycji, również dochodzi do zmian w budowie twarzy, co może prowadzić do tak zwanej długiej twarzy, wąskiej szczęki, wysuniętej żuchwy oraz problemów z ułożeniem zębów. Z kolei prawidłowe oddychanie przez nos zapewnia optymalne ciśnienie w jamie ustnej, co wspiera rozwój kości twarzoczaszki w sposób naturalny i zdrowy. Jak zatem możemy pomóc dzieciom utrzymywać prawidłową postawę języka i oddychać przez nos? Zaczniemy od ćwiczenia, które możecie wykonywać razem z dzieckiem. Poproś dziecko, aby lekko otworzyło buzię i spokojnie oddychało przez nos. Następnie wskaż maluchowi miejsce, w którym powinien znaleźć się język, tuż pod podniebieniem. Wytłumacz dziecku, jak powinno czuć się to miejsce. Gdy język jest w odpowiedniej pozycji, całe ciało dziecka jest bardziej zrelaksowane, a zęby i szczęka ustawiają się w naturalny sposób. Ćwiczcie tę postawę przez kilka minut dziennie, aby była dla dziecka naturalna. Podczas codziennych czynności przypominaj dziecku, aby oddychało przez nos, a nie przez usta. Możesz to robić podczas zabawy, spacerów czy na przykład czytania książki. Spokojny oddech przez nos pomaga w naturalnym ustawieniu języka, a także wspiera rozwój twarzoczaszki. Jeśli dziecko ma trudność z nawykiem oddychania przez nos, pomocne mogą być specjalne plastry MyoTape zaprojektowane dla dzieci. MyoTape delikatnie wspiera zamknięcie ust podczas snu lub w ciągu dnia, co zachęca do oddychania przez nos. Są one bezpieczne i zaprojektowane tak, aby nie zakrywać całkowicie ust, umożliwiając mówienie lub oddychanie. Zwróć jednak uwagę, czy u Twojego dziecka nie istnieją poważne fizjologiczne utrudnienia oddychania przez nos, takie jak przerost trzeciego migdałka, przewlekły katar, przewlekłe zapalenie zatok czy inne schorzenia. W takich przypadkach konieczna jest konsultacja z lekarzem, aby rozwiązać podstawowy problem zdrowotny przed rozpoczęciem terapii wspierającej oddychanie przez nos. Dodatkowo warto skonsultować się ze specjalistą metody Butejki, który pomoże ocenić nawyki oddechowe dziecka, wyjaśni, jak skutecznie wspierać prawidłowe oddychanie i wskaże najlepsze techniki oraz narzędzia do pracy nad zmianą nawyków oddechowych. Pamiętaj, że prawidłowy oddech przez nos i odpowiednia pozycja spoczynkowa języka to kluczowe elementy wspierające zdrowy rozwój twarzoczaszki u dzieci. Regularne ćwiczenia, takie jak te, pomagają korygować nieprawidłowości, zanim staną się poważnymi problemami. Zadbajmy o to, aby dzieci oddychały przez nos i utrzymywały prawidłową pozycję języka, a ich twarzoczaszka rozwijała się harmonijnie i zdrowo. Dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że te wskazówki pomogą w codziennej trosce o zdrowie Waszych dzieci. Do zobaczenia!